dziesiątego listopada, karta mocy na dziś. Siódemka ognia. Broń swoich przekonań i decyzji. Chroń swój teren. Rozsądnie wybieraj bitwy do stoczenia. E, widzisz, tutaj chodzi o to, żebyś chronił siebie, żebyś nie ulegał wpływom innych ludzi, żebyś po prostu zawsze miał swoje zdanie, swoje mocne zdanie. Nawet jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, ty trwaj przy swoim. Chroń swój teren, właśnie. Ty to jesteś ty. Pamiętaj, ty jesteś jednostką. Ty jesteś sobą. Zawsze szukaj prawdy w sobie. Rozsądnie wybieraj bitwy do stoczenia. No wiadomo, nie jesteśmy na wojnie, ale chroń siebie, chroń swoją energię i otaczaj się ludźmi takimi, którzy są w twojej